Tarot dla Raka, układ 7 kart na sierpień 2025. Karta główna, kluczowy temat miesiąca. Równowaga, cierpliwość, harmonijne łączenie przeciwieństw. Sierpień będzie dla Ciebie czasem znalezienia złotego środka między emocjami a rozsądkiem, pracą a odpoczynkiem, dawaniem a braniem. Karta wskazuje, że wewnętrzny spokój i umiar przyniosą Ci najlepsze efekty. To też znak, że pewne sprawy wymagają czasu. Nie śpiesz się, wszystko ułoży się we właściwym momencie. Miłość. Odejście, poszukiwanie głębszego sensu w relacjach. Jeśli jesteś w związku, możesz odczuwać niedosyt emocjonalny i zastanawiać się, czy ta relacja nadal Cię wzbogaca. Być może nadszedł czas na uczciwą rozmowę lub nawet rozstanie, jeśli czujesz, że drogi się rozeszły. Jeśli jesteś singlem, ta karta zachęca do rezygnacji z przeszłych wzorców, które blokują Cię przed nową miłością. Finanse. Zmiana, cykle życiowe, nieoczekiwany obrót spraw. Twoja sytuacja materialna może się dynamicznie zmienić, na lepsze lub gorsze, ale ostatecznie będzie to część większego procesu. Możliwy nagły zysk lub strata. Jednak pamiętaj, że fortuną kierują wyższe siły. Elastyczność i adaptacja będą kluczowe. Kariera. Nowe pomysły, początkujący entuzjazm, ale też niedojrzałość. W pracy możesz rozpocząć nowy projekt lub zdobyć świeże umiejętności. To dobry czas na naukę i eksperymentowanie, ale nie oczekuj jeszcze stabilizacji. Uważaj na pochopne decyzje, sprawdzaj fakty, zanim się zaangażujesz. Zdrowie. Witalność, energia, dobre samopoczucie. Twoje zdrowie będzie w dobrej formie, zwłaszcza jeśli zadbasz o ruch i aktywność fizyczną. Karta to też znak, że Twoja siła wewnętrzna i optymizm będą Cię wspierać. Wykorzystaj ten czas na budowanie odporności i zdrowe nawyki. Przyjaźń. Kreatywność, wpływowe znajomości, manipulacja. To jest takie ostrzeżenie. W relacjach przyjacielskich możesz spotkać charyzmatycznych ludzi, którzy wnoszą do Twojego życia nowe pomysły. Ale uważaj, nie każdy ma czyste intencje. Karta może też wskazywać, że to Ty masz teraz moc wpływania na innych. Używaj jej mądrze. I rada ostrzeżenie. Spełnienie, szczęście rodzinne, harmonia. Ostatecznie sierpień może przynieść Ci głębokie poczucie spełnienia, zwłaszcza w relacjach z bliskimi. Rada jest prosta. Skup się na tym, co naprawdę ważne. Miłości, domu, emocjonalnym bezpieczeństwie. To czas, by doceniać tych, którzy Cię kochają. Podsumowanie dla Raka na sierpień 2025. Główny temat. Znajdź równowagę i działaj z cierpliwością. Miłość. Czas refleksji. Czy ta relacja jeszcze Cię buduje? Finanse. Przygotuj się na zmiany. Fortuna się kręci. Kariera. Nowe pomysły, ale ostrożnie z decyzjami. Zdrowie. Pełnia energii. Wykorzystaj ją dobrze. Przyjaźń. Spotkania z wpływowymi ludźmi, ale uważaj na manipulacje. Rada. Szczęście czeka w domu wśród bliskich. Pielęgnuj te więzi. Miesiąc sierpień będzie pełen emocji, zmian i ważnych wyborów. Kluczem będzie zachowanie równowagi i zaufanie swojemu przeczuciu. Pamiętaj, że nawet jeśli coś się kończy, to po to, by zrobić miejsce dla prawdziwego szczęścia.
Odkryj tajemnicę przyszłości z moim odczytem Tarota. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co przyniesie dla Ciebie przyszłość? Czy marzysz o jasnych odpowiedziach na nurtujące Cię pytania dotyczące miłości, finansów, zdrowia czy ważnych życiowych decyzji? Tarot to potężne narzędzie, które pomaga rozjaśnić ścieżkę życia, dostarczając wskazówek i inspiracji. Zapraszam Cię do skorzystania z moich usług stawiania kart Tarota, gdzie otrzymasz precyzyjne, szczegółowe i pełne empatii odczyty. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz szybkiej odpowiedzi, czy głębszej analizy swojej sytuacji, moje rozkłady kart pomogą Ci zrozumieć ukryte znaczenia wydarzeń i podpowiedzą, jak najlepiej pokierować swoim życiem. Jak zamówić odczyt? To proste. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową, wybierzesz rodzaj odczytu, podasz swoje imię i datę urodzenia. Następnie ja zajmę się resztą. W ciągu maksymalnie 48 godzin otrzymasz szczegółowy, spersonalizowany odczyt, który pomoże Ci podjąć lepsze decyzje i zrozumieć ukryte znaki. Zaufaj mocy Tarota i odkryj swoją ścieżkę.